Anula, krowy wydojone? Wydojone, Matulu.
A bydlęta zagonione?
Zagonione i oporządzone, ojciec.
To będziemy wieczerzać.
A widziała?
Nalej, wuja. Wypijemy sobie na dobry koniec dnia.
Witaj!
Witajcie!
Przyszliście pohulać, nie czyni przeszkody.
Witajcie! Polewka!
Moja gosposieńko krasno, tego domu własno. Nie zabawiajcie nas długo, bo nas wyzierą sąsiadztwo drugo.
Wleźcie na wyrek, zdejmijcie styrek, dojcie parę centów, wódki nimentów!
A jak mi nie dacie, to mnie wnet poznacie. Syćkie garki porozbijam, co na połówce macie.
Dojcie, dojcie, nie skąpcie.
Anula, dawajże.
O kobity nie dacie?
Franek, pokaż.
Dla Boga ludzie, bydle mi se.
Nie będę się zenił, nie będę się spieszył, będę się zalicą, będę dziewki cieszył. Graj muzyka! Hej! Hej!
Zagrojcie mi basy, jaworowe skrzypce, niech se potańcuje podegrodzkie dziwce.
Tako mi się podobo, co syrokie krzyze mo, a nie takie fifidło, co mo zadek jak sydło. Groj! Hej!
Hej go, siadanego!
Roman Polka raz, dwa, trzy. Kto nie umie, niech patrzy, a kto umie, niech se hula i do siebie też przytula. Chodź, Marta, muzyka graj!
Hej, hop!
Zagrojcieś mi sztajreczko pięknego, śwarnego, niech ja sobie zatańcuje do rana białego. Graj!
Hej, hop! Hej, hop! Hej!
Na żywo muzyczka! Hej! Ha! Hej! Ha! Ha! Hej! Hej! Ha! Do kolusia, chłopy! Hej! Hej! Hej!
Hej! A żywo! I to nam nie może za nasze pieniążki, i to nam nie może za koza. Hej! Hej! Pójdźmy już, pójdźmy już, bo już czas, bo już czas. Bo już przepióreczka posła w las, posła w las, bo już przepióreczka posła w las, posła w las. Hej! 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 Dziękuję muzyce za to piękne granie, a tobie, dziewczyno, za to tańcowanie, a tobie, dziewczyno, za to tańcowanie.
Hej!
Hej, hej, hej! Dziękuję wam wszystkim, domowi całemu, bo bym nie nastarczył z osobna każdemu, bo bym nie nastarczył z osobna każdemu.